Jak osiągnęłam sukces?
Jak wyglądał sam początek? Hmm, przerażająco. <laughs> W rzece Amazonii z piraniami, anakondami i krokodylem.
Biznes ma wielkie oczy. Hala trzy M K Arena została otwarta we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i od tego czasu cieszy się dużą popularnością wśród mieszkańców nie tylko Ostrowa Wielkopolskiego. To w jej wnętrzach odbywają się wydarzenia sportowe na najwyższym poziomie oraz organizowane są koncerty wyśmienitych artystów.
Nie wyobrażamy już sobie życia kulturalnego, sportowego i społecznego bez trzy M K Arena Ostrów. I tak naprawdę nie wiemy, jak to było wcześniej, kiedy nie było takiego miejsca, gdzie możemy się wspólnie spotkać, cieszyć się naszą obecnością i przeżywać te wszystkie i sportowe, i muzyczne wzruszenia, i teatralne, ale po prostu być ze sobą w ważnych dla nas momentach.
Wcześniej koszykarze i piłkarze ręczni musieli grać w szkolnych halach. Dziś trzy M K Arena Ostrów jest nowoczesnym obiektem, który zapewnia profesjonalne warunki do grania i oglądania zawodów z udziałem najlepszych drużyn.
Arena to jest takie miejsce, w którym spotykamy się po to, żeby przeżywać fantastyczne, wielkie i bardzo emocjonujące sportowe emocje, rozgrywki na najwyższym ligowym poziomie. To jest takie miejsce, gdzie organizujemy wiele społecznych działań, takich na przykład jak Białe Niedziele, gdzie dedykujemy mieszkańcom szereg działań związanych z profilaktyką, ze zdrowiem.
Hala Arena jest ważnym miejscem, które również pozytywnie oddziałuje na całe centrum miasta.
Warto też podkreślić, że Arena Ostrów ma duży wpływ na życie gospodarcze naszego miasta. Kiedy przychodzimy tutaj na wydarzenia sportowe, to po tych wydarzeniach kibice idą na ostrowski rynek, spędzają ze sobą czas w ostrowskich restauracjach, a to oznacza, że te restauracje żyją, pracują, dają pracę, że dostawcy, którzy dostarczają swoje towary i usługi dla ostrowskiego środowiska restauracyjnego, także mają pracę. Po koncertach, po wydarzeniach sportowych, po wszystkich wydarzeniach społecznych życie przenosi się z areny do miasta. Więc to jest bardzo ważny ciąg przyczynowo-skutkowy i to jest bardzo wyraźne oddziaływanie tego Centrum nie tylko naszego miasta, ale całej południowej Wielkopolski na życie nie tylko społeczne i kulturalne, ale także gospodarcze. Jest takim bijącym sportowo-kulturalno-społecznym miejscem Ostrowa Wielkopolskiego.
Ostrów Wielkopolski. Miasto z sercem. Biznes ma wielkie oczy. Pomysł na sieć salonów optycznych powstał z miłości do pięknego, wyraźnego spojrzenia i troski o zdrowie oczu. Często w pogoni za własnymi sprawami zapominamy zadbać o kontrolę wzroku, a oczy non-stop pracują bardzo intensywnie i najczęściej po czterdziestym roku życia potrzebują wsparcia. Ale odkładamy to na później, aż do momentu, kiedy widzimy źle. W rezultacie dziewięć na dziesięć osób nie wie o swojej wadzie wzroku. Nie wiedzą, że mogą poprawić jakość widzenia i samopoczucie tylko dzięki krótkiej wizycie u okulisty. Mnóstwo osób ostatni raz badało wzrok u higienistki szkolnej albo nawet za czasów służby wojskowej kilkadziesiąt lat temu. Mało komu chce się czekać pół roku na badanie wzroku na N F Z i nieprawdą jest, że tylko okulista może zbadać wzrok. W rzeczywistości wystarczy bezpłatne badanie wzroku u optyka lub optometrysty, które jest dostępne praktycznie od ręki. Mało tego, nie musisz przychodzić do salonu optycznego. Badamy wzrok mobilnie. Dojeżdżamy do klienta w firmach, w korporacjach, na eventach, różnego rodzaju wydarzeniach, ośrodkach pomocy społecznej, a nawet na plebaniach. Dziś to dobry moment, aby zadbać o swoje oczy. To dobry moment, aby w końcu z łatwością przeczytać książkę czy dokumenty pisane drobnym drukiem. To dobry moment, aby pozbyć się zmęczenia i bólu głowy towarzyszącym pogarszającemu się wzrokowi. Lepiej widzieć kształty, barwy, a nawet uśmiech na twarzach bliskich osób. Kochamy swoją pracę i ten moment, kiedy pacjenci po założeniu okularów dostają nowy wzrok. Mogą jeszcze bardziej cieszyć się barwami życia, dlatego ty też podaruj sobie nowy wzrok. Zadzwoń pod numer widoczny na ekranie i umów się na bezpłatne badanie wzroku lub przyjdź do salonu przy ulicy Wrocławskiej dwadzieścia jeden w Ostrowie Wielkopolskim. Biznes ma wielkie oczy.
Czym zajmuje się firma? Optyk Sakamoto powstał z troski o oko. Dostarczamy ostre widzenie w każ- o każdej porze dnia i roku, w każdym wieku. Zapraszamy na bezpłatne badanie wzroku i to wynika z potrzeb rynku, bo czekanie wiele miesięcy do okulisty jest dla mnie niedopuszczalne. Możemy zbadać wzrok dzisiaj. Skąd pomysł na założenie firmy? Z potrzeb rynku oraz z e, przypadku, ale jak wiecie, nie ma przypadków. Poznałam swojego byłego szefa lecąc samolotem na wymarzone wakacje do Egiptu i tak e, Rozmawialiśmy właśnie o branży optycznej i dzięki temu od dwudziestu lat w niej jestem. Ja wtedy pracowałam jako przedstawiciel handlowy w Gelwe, budynek Kisiela Galaretki na kaliskim rynku Winiar, <laughs> więc było ciężko. Ale byłam w tym dobra, ponieważ ja kocham ludzi i mm, praca z człowiekiem, praca jako przedstawiciel handlowy była takim moim naprawdę wymarzonym zawodem i ja się w nim spełniałam. I właśnie zaproponował mi dystrybucję opraw okularowych po całej Polsce. W związku z tym jestem zapoznana z branżą optyczną od dwudziestu lat. Jest to moje nazwisko. Byłam w Japonii, mieszkałam w Japonii, więc stąd, żeby nie promować, bo wcześniej miałam salony, które się nazywały Optyk Progress i zdecydowałam na wizytówkę własną. Optyk Sakamoto zbada Twoje oko. Z jakimi trudnościami spotkałam się na początku i jak sobie z nimi radziłam? Największym wyzwaniem było zmiana myślenia, bo inaczej myśli pracownik, inaczej pracodawca. Na pewno bardzo dużo rzeczy się okazało, że trzeba spiąć, na co nie byłam przygotowana, ale właśnie ewoluując, wejdąc w rozwój osobisty, to człowiek zmienia mindset i, i dzisiaj już jestem liderem. Jakie konkretnie trudności? Na pewno zespół, na pewno pokazanie wartości, no bo Optyk Sakamoto to przede wszystkim z troski o Twoje oko, czy o Państwa oko, tak? To nie jest tak, że my otworzyliśmy ten salon dla siebie, tylko my służymy drugiemu człowiekowi i zawsze trzeba mieć w sobie tą empatię, kto do nas przychodzi, bo są osoby i starsze, i młodsze, i takie, które nie mają czasu, i takie, które tego czasu wręcz wymagają dużo dłużej. Trzeba się umieć dostosować, tak? Takim największym wyzwaniem na pewno była pandemia. Tutaj to powiem uczciwie, że prawie zaliczyliśmy bankructwo, bo koszty stałe, no tego, tego po prostu nikt nie przewidział, tak? Koszty stałe były, a, a, a nie było w ogóle dochodów, więc to było bardzo ciężkie. Jak wyglądał sam początek? Hmm, przerażająco. <laughs> Rzeczywiście stresu dużo było i obawy, jak to będzie i czy to się przyjmie i tak dalej, ale wiara, wiara w siebie i chęć niesienia wartości. Co było najbardziej przerażające?
Dopasować się do rynku, znalezienia lokalu, który musi mieć dobrą lokalizację, pracownika, który też musi mieć spełnione kompetencje i zamknięcia tego wszystkiego. Ja, będąc pracownikiem, nie zdawałam sobie sprawy, ile trzeba zrobić, żeby zostać pracodawcą. I nawet same pozwolenia, czy kasy fiskalne i inne mm, dokumenty, tego było naprawdę też sporo. No i to było takie przerażające, że o wow, i teraz już decyzja podjęta, no to trzeba się wywiązać. Kiedy przyszło więcej płatności niż się miało odłożone, to był też taki cios, o Jezu, i co teraz? No bo <laughs> nikt cię nie pyta, czy ty masz, ty po prostu masz mieć. A tu jeszcze to wszystko nie działało, bo wiadomo, że inwestycja w salon to jest no, nie tylko sprzęt, ale oprawki i no w ogóle nie zdawałam sobie sprawy, że to prąd, trzeba nagle pomyśleć, gdzie będą kable, tak? Trzeba nowe, wszystko nowe kupić, ale to właśnie trzeba najpierw mieć dobry plan, a później go realizować i wytrwać. Nie, nie poddawać się, nie wolno się poddawać. O, takie przesłanie mam dla nowych przedsiębiorców, dla tych, którzy dopiero zaczynają. Dobry biznesplan i działanie. A jak się skończy kasa, to, to trzeba szybko ją zarobić. Po dwóch latach. Po dwóch latach zaczęło zarabiać. A tak to była reinwestycja. No, wszystko, co, co, co wpłynęło do kasy, to zaraz było rozdysponowane, tak? Czy żeby właśnie jakieś nowe, bo to ja, ja mam y, szajbę na tym punkcie. Ja sobie nie wyobrażam, żeby oprawki jakieś leżały pięć lat, tak? To muszą być co chwilę coś nowego, a ponieważ jestem stylistką opraw okularowych, uwielbiam to robić, uwielbiam dopasowywać do kształtu twarzy, do, do charakteru, do mimiki, do sposobu bycia i stylu życia i ciuchów, pracy. Ja to tak lubię dobrać klientom oprawkę, żeby ona była spójna. Zadano mi takie pytanie, co zrobić w momencie, kiedy się skończą pieniądze, a reinwestycja jeszcze nie jest na takim poziomie, żeby spokojnie wystarczało. No, rodzina to jest nie najlepszy pomysł. <laughs> Najlepszy pomysł to jest bank, ale trzeba wziąć pod uwagę, że bank to swoje wykasuje za to, że ci pożyczy. Więc no naprawdę wytrwać. Wytrwałość jest w ogóle podstawą w handlu i w mindsecie przedsiębiorcy, bo jeżeli my nie będziemy wytrwali, To każda jedna podmuch wiatru nas przewróci. A tu trzeba wierzyć. Wierzyć i dawać wartość. To jest podstawą. Największym wyzwaniem jest dobór ludzi, dobór zespołu, bo zespół musi pracować z japońską precyzją i ja też tak mam, że wolę o trzy razy za dużo sprawdzić niż o raz za mało. I faktycznie od Japończyków możemy się nauczyć profesjonalizmu, możemy się nauczyć, jak prowadzić cały system, żeby eliminować błędy i poprawki. Czy łączę pracę z pasją? Tak, oczywiście, bo ja od dzieciaka uwielbiałam patrzeć ludziom w oczy, prosto w oczy. Oczy są zwierciadłem duszy, można wyczytać wszystko. W związku z tym to tak za pasją podążało. Jak wiemy, prowadzenie biznesu w Polsce to sport ekstremalny. <laughs> Wiąże się z wieloma nieprzewidzianymi historiami, które stawiają cię przed faktem dokonanym i musisz sobie z tym poradzić. I czasami jest tak bardzo ciężko, że żeby zachować balans, to idę popływać. A pływanie to dla mnie taka forma medytacji, wyciszenia i zagłębienia się w sobie oraz flow, kiedy oddaję się całkowicie naturze i w związku z tym, że dużo pływam, to dla mnie nie ma złej pogody, jeżeli chodzi o pływanie i pływanie w zimą i w różnych akwenach, i w oceanach, i w morzach oraz w Amazonii, w rzece Amazonii z piraniami, anakondami i krokodylem. <laughs> Jeżeli ktoś pomyśli, że jestem krejzolka, to, to nie chodzi o pychę, tylko o to, że jesteśmy w zgodzie z naturą, to oddajemy się jej całej, a Bóg nas stworzył jako naczelnych. I ja wchodząc do wody zawsze mam połączenie ze źródłem, dlatego nic mnie tam nie zaatakowało i, i nie zaatakuje. <laughs> Mam nadzieję. Tak, no po prostu uważam, że podążaj za głosem serca. Ja uwielbiam Ostrów Wielkopolski, nie ukrywam, że już za czasów szkoły średniej pamiętam, w Kaliszu były imprezy tylko w soboty, a tutaj Bajadera środa, czwartek, nie było problemu. Poza tym ludzie w Ostrowie są, mają otwarte umysły, są bardziej weseli, słuchają i uwielbiam tu pracować. Jakie są mocne strony mojej firmy? Stawiamy na profesjonalizm, na pełną obsługę klienta, żeby ten klient czuł się usatysfakcjonowany, że my mu dowieźliśmy to, a więcej niż czego on oczekiwał. Skąd pomysł na to, żeby wyjść poza salony? Właśnie dlatego, że codziennie tutaj na Wrocławskiej tysiąc osób przychodzi i nie mają czasu na badanie wzroku, mimo tego, że potykają się o potykacz wręcz, który zaprasza na bezpłatne badanie wzroku, to jednak ta bieżączka, te pranie, sprzątanie, zakupy, gotowanie dzieci Szkoła i tak dalej. Ludzie nie mają czasu, więc wyszłam poza schemat i zaczęłam jeździć po domach najpierw osób, które nie mogły do mnie dotrzeć, na przykład są na wózku inwalidzkim lub o kulach. Też niesamowite historie, bo w ogóle ja wtedy przyjeżdżam i czuję się taka, że, że to ktoś mnie przyjmuje. I oczywiście, <clears throat> jak to w Polsce, gościnność, więc niesamowite relacje, ale też po firmach, dlatego że pracownicy firmowi również nie mają czasu. Tak samo po pracy biegną do swoich dzieci, do swoich obowiązków, więc mają ten czas, żeby te piętnaście minut w pracy poświęcić, a ja to robię no profit. Z badań wynika, że aż dziewięć na dziesięć badanych osób ma wadę wzroku i często o tym nie wie, dopóki nie usiądzie na fotel do specjalisty. Także zapraszamy, bo u nas badanie wzroku jest zupełnie no profit i my nie oczekujemy, że klient coś w dniu od razu coś kupi. Natomiast jeżeli się zdecyduje na zakup w dniu badania, to dostanie zniżkę N F Z. Bardzo często jest tak, że przychodzą do nas pacjenci i myślą, że a ja dobrze widzę. Ja mówię, to się okaże, zapraszamy na fotel. I nagle jest takie zdziwienie. Wow, to można tak wyraźnie widzieć. No Pani Paulino, ja teraz to ja widzę nawet na tych monetach, jak tam jest Rzeczpospolita Polska, tak wyraźnie. Tak, tak, to są takie miłe chwile, kiedy ja wiem, że to, co robię, daje wartość i niosę dobry wzrok, dobre widzenie, wyraźne widzenie w każdej odległości. Nie da się mm, kupić wielu rzeczy, między innymi jedną z nich jest wdzięczność ludzka. Uwielbiam, y, kiedy ludzie mi o, przynoszą kwiatka, tak, czy, czy inne rzeczy, <laughs> jakieś ponczusie tutaj, bo to, co robimy, robimy z pasją, robimy z doświadczeniem i to nas napędza do działania, żeby robić tego jeszcze więcej, z jeszcze większym sercem i jeszcze większą troską. Dlaczego warto prowadzić firmę, a nie być zatrudnionym u kogoś? No tu akurat odpowiem, że chodzi o wolność, o to, że nie trzeba się dostosowywać do nikogo, tylko kreować życie marzeń. I bycie sobie samemu zatrudnioną, oczywiście jest więcej stresu, więcej obowiązków, nie powiem, że nie, bo tu bym skłamała. Pracownik od do i do widzenia, zamyka firmę i jego nie interesuje, pracodawca myśli o wszystkim, ale ta wolność oraz to, że coś tworzysz i to jest twoje, to, to też są nie, niezastąpione rzeczy. Takich rzeczy się po prostu nie da kupić. Je trzeba wykreować, wytworzyć, stworzyć samemu. Także każda osoba, która czuje, że już jest ten czas, to polecam, bo w momencie, kiedy wejdziemy w coś, co nas fascynuje, to nas rozwija, to się, to się później tworzy sposobem na życie. A, a jeżeli robisz coś z pasją, to nie pracujesz. Jakie cechy charakteru przydadzą się w prowadzeniu biznesu? Na pewno Uczciwość, na pewno zaufanie, determinacja i wytrwałość. Dlaczego uczciwość? Uczciwość dlatego, że na zaufanie często pracujemy wiele lat, a stracić można w sekundę i się nie da odzyskać. Dlaczego wytrwałość? Bez wytrwałości to człowiek jest jak wiatr. Niby jest, ale go nie ma. A poprzez wytrwałość to jest takie budowanie step by step. Dlaczego determinacja? Bo jak człowiek nie jest zdeterminowany, to nie wie, dokąd zmierza. Warto sobie wyznaczyć cel, uwierzyć w niego, bo bez wiary to, to też on się rozjedzie. Często jest tak, że się będziemy sabotować. A jeżeli mocno uwierzymy i, i widzimy, że dajemy wartość, bo to do nas wraca, ta wdzięczność, ten uśmiech, ta radość, kiedy ktoś widzi, odbiera te swoje okularki, wow, to jest fenomenalne. To nakręca nas jeszcze bardziej. Jakie mam dalsze wizje rozwoju firmy? Zamierzam stworzyć franczyzę i żeby już nie być sama w tych salonach wszystkich, które zamierzam <laughs> otworzyć, bo nie dam rady po prostu. Nie rozdwoję się, natomiast poprzez system skalowania i naukę, tu mogę powiedzieć, że Witold Kowalski jest moim mentorem, założyciel, w, on wprowadzał Nike'a na rynek polski, Just Do It. Dlaczego warto otwierać się na rynki zewnętrzne? Ponieważ sam Ostrów Wielkopolski jest małą społecznością, a chodzi o to, żebyśmy docierali do szerszego grona, do większego, aż w końcu światowego. Dlaczego warto stosować media społecznościowe i czy używam? Tak, oczywiście, że używam. Dlaczego warto? Ponieważ ludzie nie mają możliwości poznania Ciebie personalnie, ale widzą i często jest tak, że Cię później rozpoznają i chętnie do Ciebie przyjdą. Także jak najbardziej polecam media społecznościowe i dobre kampanie. Czy w środowisku biznesowym można znaleźć przyjaciół i czy y, wartość można wynieść z innych y, przedsiębiorców, tak? Jak najbardziej. Sama jestem tego przykładem. Zdobyłam aż dwie statuetki w Klubie Przedsiębiorczości, Polski Klub Przedsiębiorczości. Generalnie powiem uczciwie, że tyle wskazówek, ile dostałam, bo często jest tak, że biznes jest podobny. Może czymś innym się zajmuje, ale w gruncie rzeczy zawsze chodzi o to samo. Chodzi o satysfakcję klienta i o to, żebyśmy, żeby nasza firma się rozwijała i żeby klient do nas chętnie wracał. Więc jak najbardziej tak i polecam wszelkie kluby. Tutaj Ostrowski Klub Przedsiębiorczy, wszystkich pozdrawiam serdecznie. Jak najbardziej, kochani, bo, bo wielkie serce i za to, że tworzymy razem społeczność, która jest wspierająca, która jest motywująca i która bardzo dużo wy, wymieniamy się kontaktami.
Jaki jest mój największy sukces? Największym sukcesem jest to, że przetrwałam pandemię, bo nie ukrywam, że jak przyszły lockdowny i nagle nie było skąd brać, a czynsze, zusy, pensje, lokale i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, płatnością nie było końca, to byłam bardzo wystraszona i w ogóle nie wiedziałam, co dalej. To był taki cios poniżej pasa, nikt się tego nie spodziewał, już tym bardziej, że to będzie tak długo trwało, ale myślę, że to jest moim największym sukcesem. Czy pierwszy milion należy ukraść? No ja nie wiem, nie ukradłam pierwszego miliona. Wszystko, co mam, zdobyłam poprzez pracę, wytrwałość i determinację, tak jak już wcześniej było wspomniane. Te cechy charakteru, oczywiście uczciwość, tak, to, to, to jest bezwzględnie. Chodzi o to, że jeżeli coś robisz i robisz to z pasją i robisz to dobrze, to rynek odpowiada i pcha, tak pcha właśnie do celu, do celu. A moim celem jest zawsze radość, uśmiech i zadowolenie klienta, żeby on miał zadbane oczy o każdej porze dnia i roku. Kochani, bycie przedsiębiorcą to tak naprawdę jest osobowość. To ty jesteś na froncie, ty jesteś liderem i każdy patrzy na ciebie i zanim do, trafi do twojej firmy, to najpierw czyta, sprawdza lub cię zna, najlepiej jak cię zna, więc staram się też być taka właśnie komunikatywna, otwarta i rzeczywiście już mi się skończył limit dodawania znajomych na Facebooku przez to właśnie, że open. I dzielenie się, dzielenie się wiedzą, dzielenie się sobą. Ja nie zarabiam na tym, co wiem, chociaż za swoje szkolenia dużo płaciłam, ale to, to ja po prostu tak nie działam. Dla mnie masz problem, możesz spokojnie przyjść, pogadać i często mi klientki mówią, że ja zamiast salon optyczny powinnam mieć salon psychologiczny, bo po prostu umiem transformować, tak? A najważniejsze jest naprawdę mindset. I jeżeli ty wierzysz w siebie i widzisz w dobro, a każdy z nas ma dobro i każdy z nas przychodzi z czystą, białą kartą, która jest miłością, która jest radością, wdzięcznością i my cały czas do tego mamy kierunek. Góra zawsze jest otwarta, więc nigdy się nie dołuj. A jak coś cię poturbuje, bo wiadomo, zdarzają się w życiu i sytuacje, i ludzi, czasami nawet najbliżsi, to wstań. Po prostu wstań w prawdzie. Obudź się do życia i działaj.
Biznes ma wielkie oczy. Ponad dwudziestoletnia przygoda pani Pauliny w branży optycznej rozpoczęła się od przypadkowej rozmowy podczas lotu samolotem na wakacje.
Wtedy jeszcze była przedstawicielką handlową w jednej z firm w branży spożywczej. To pokazuje, że nasza przyszłość może się zmienić dzięki rozmowie z nowo napotkanymi ludźmi. To oni mogą dostrzec drzemiący w nas potencjał i zaprosić do współpracy. Otwarcie pierwszego salonu pokazało, jak wiele rzeczy trzeba ogarnąć. Począwszy od wyboru lokalu w dobrym miejscu, a następnie przystosowania wnętrza, w tym choćby wymiana instalacji elektrycznej, załatwienie regałów czy przygotowanie reklam. Ale najważniejsze to się nie poddawać na żadnym etapie. Pandemia spowodowała, że obroty w salonach optycznych znacząco zmalały. Pani Paulina przetrwała, ponieważ wierzyła w siebie i wykazywała dużą wytrwałość. Kiedy skończyły się pieniądze, wolała pożyczyć z banku niż od rodziny. To, z czym musi zmierzyć się pracodawca, to odpowiedni dobór pracowników. Bycie pracodawcą to uczucie wolności, że samemu się tworzy. Pani Paulina zauważa, że jeżeli robi się coś z pasją, to nie ma się uczucia, że się pracuje. Jedną z innych ważnych cech są uczciwość oraz wiarygodność. Na zaufanie pracujemy latami, a możemy je stracić w jednej chwili. Należy sobie wyznaczyć cel i do niego dążyć. Bohaterka tego odcinka dużą wagę przykłada do rozwoju osobistego poprzez udział w szkoleniach. To wszystko jest receptą na osiągnięcie sukcesu jako przedsiębiorcy. Biznes ma wielkie oczy. Poszukuje do pracy na stanowisko sprzedawcy doradcy. Powinien posiadać takie cechy jak chęć do pracy, ambicja, komunikatywność i lubić kontakt z ludźmi. Biznes ma wielkie oczy. Wspólnie działamy na rzecz Europy Zielonej, konkurencyjnej i sprzyjającej integracji społecznej. Przedsięwzięcie realizowane w ramach projektu pod nazwą E-Ostrów dwa tysiące pięćdziesiąt. Miasto ekologiczne, energetyczne, ekonomiczne. Finansowanego ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego oraz budżetu państwa w ramach programu Rozwój Lokalny. Szczegółowe informacje znajdą Państwo na stronie u m ostrów kropka p l w zakładce E-Ostrów dwa tysiące pięćdziesiąt.